Czym jest kolonoskopia?
Kolonoskopia jest metodą służącą ocenie jelita grubego. Wykonujemy to badanie urządzeniem, aparatem zwanym kolonoskopem, który przekazuje nam obraz z wnętrza jelita grubego do jednostki rejestrującej i dzięki temu możemy obejrzeć całą jakby powierzchnię jelita grubego od strony wewnętrznej.
Wiemy, że do raka jelita grubego przyczyniają się przede wszystkim polipy, które mają tendencję do przekształcania się właśnie w nowotwór. No i wiemy także, że te polipy można usuwać.
Tak, ma pan rację. Polipy jelita grubego, gruczolaki, tak, tak zwane gruczolaki, są to łagodne nowotwory jelita grubego, które z czasem mogą przekształcić się w raka jelita grubego. I polipy te są z dużymi sukcesami możemy leczyć endoskopowo przy badaniu kolonoskopowym.
Bo są też inne rodzaje polipów, na przykład polipy zapalne, ale te znacznie rzadziej przekształcają się w nowotwór.
No, polipy zapalne zwykle nie dają nowotworu, także zależy nam na kolonoskopii, by znaleźć polipy zwane gruczolakami, czyli łagodnymi nowotworami, które mają zdolność przekształcania się w raka jelita grubego po jakimś czasie.
Czy kolonoskopia faktycznie jest tą najskuteczniejszą metodą prewencyjną w stosunku do raka jelita grubego?
Wydaje się, że w świetle obecnych badań tak. Kolonoskopia pozwala nam, daje dwie, dwie rzeczy. Pozwala stwierdzić polip, gruczolak, prawdopodobnie jelita grubego i jednoczasowo pozwala jakby ten polip usunąć. Jeśli usuniemy ten polip doszczętnie, to jesteśmy pewni, że z tego polipa raka jelita grubego już nie będzie. Udowodniono, że wykonanie kolonoskopii z polipektomią znacząco wpływa, redukuje zachorowalność na raka jelita grubego. Polipektomia jest to zabieg usunięcia polipa z jelita, tutaj akurat mówimy o kolonoskopii, czyli polipa z jelita grubego metodą endoskopową, czyli przy wykorzystaniu kolonoskopu i pętli do usuwania polipów.
No to teraz o samym badaniu. Jak przebiega kolonoskopia? Tak w etapach Pacjent trafia i co dalej?
No zanim pacjent trafi do naszego gabinetu, no, pacjent powinien przygotować się do, do badania. Przygotowanie do badania jest jakby takie dwu, dwuskładnikowe, nazwijmy to, bo pacjent wymaga no, zastosowania odpowiedniej diety przez siedem do dziesięciu dni przed badaniem. To jest ważne, ale najważniejszą składową przygotowania jest dobre przyjęcie odpowiedniego środka przeczyszczającego o odpowiedniej porze. Tutaj muszę uczulić na to, żeby przygotowywać się środkiem, który no, jakby zaleci nasza, nasza pracownia i o odpowiedniej porze. Co to znaczy? To znaczy przyjęcie środka wieczorem przed badaniem i z samego rana o wyznaczonej godzinie przez panie rejestratorki w dniu badania. Proszę nie bać się jakby przyjąć porannej dawki środka przeczyszczającego. Preferujemy, i to jest udowodnione, że dobre oczyszczenie zwiększa wykrywalność polipów, ułatwia badanie, a nie uprzykrza, że tak powiem, tego poranka pacjentowi.
Jaki jest następny etap w kolonoskopii?
No, kolejne, no już, to, to już jest samo badanie. Badanie wykonujemy najczęściej u pacjenta leżącego na lewym boku. Wprowadzamy kolonoskop, czyli tę, tę, to narzędzie, tę, tę rurkę taką z możliwością rejestrowania obrazu z wnętrza jelita grubego i przesuwamy się przez kolejne odcinki jelita grubego, odbytnicę, esicę, no, okrężnicę wstępującą, poprzecznicę i wstępnicę. Dochodzimy do kątnicy, czyli do tego miejsca jakby z punktu widzenia naszego ostatniego, do którego chcemy dojść, a z punktu widzenia anatomicznego pierwszego odcinka jelita grubego. I od tego momentu zaczyna się właściwe badanie, czyli oglądanie śluzówki jelita, grub-, jelita grubego. Oglądanie musi być dokładne, staranne, takie systematyczne i powolne, bez pośpiechu lekarza. Chodzi o to, żeby wykryć najmniejsze zmiany, które, które, które no da, da się dostrzec. Tutaj no głównie szukamy, zależy to oczywiście z jakiego wskazania wykonujemy badanie, ale jeśli wykonujemy tak zwaną kolonoskopię przesiewową, czyli profilaktyczną, no to głównie skupiamy się na szukaniu polipów. Także badanie trwa zwykle kilkanaście minut, jest badaniem bezpiecznym, powikłania zdarzają się rzadko i najczęściej te badania są dobrze tolerowane przez pacjentów. Nie można powiedzieć, że są zupełnie bezbolesne, że przebiegają w całkowitym komforcie pacjenta, ale naprawdę zdecydowana większość pacjentów bardzo dobrze znosi te badania.
I pacjenci często są zaskoczeni, że badanie przebiegło w ten sposób, bo przeczytali gdzieś w internecie, usłyszeli od kogoś, że to jest bardzo straszne badanie, bardzo bolesne, nieprzyjemne. Oczywiście zdarzają się takie badania i to, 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 czy to, że, że nie uda nam się zrobić, że pacjent odczuwa duży, duży dyskomfort czy ból, ale naprawdę chciałbym powiedzieć, że, że zdecydowana większość pacjentów bardzo dobrze znosi to badanie i jest zadowolona z, no, z przebiegu badania.
Jaki jest najtrudniejszy etap, jakiś najtrudniejszy moment przy tym badaniu?
Znaczy to jest jakby ten pierwszy etap badania, czyli osiągnięcie kątnicy i szczególnie pierwsze, pie, pierwsze minuty badania, czyli przechodzenie przez esicę, która jest takim jednym z bardziej, znaczy jest najkrę-, najbardziej krętym odcinkiem jelita grubego. Także, także pierwsze minuty są najczęściej pacjentom naj, naj, najbardziej kłopotliwe, ale później zwykle z biegiem, z biegiem badania jest, jest coraz lżej, coraz łatwiej i
No i załóżmy, że udało się wykryć taki polip. Następuje, rozumiem, na bieżąco jego usunięcie, czy też usuwanie polipów, które, które się pojawią, które lekarz zlokalizuje i, i stwierdzi, że faktycznie to jest polip.
stwierdzamy polip, czyli wyniosłość błony śluzowej jelita grubego. My do końca nie wiemy, jaka jest histologia tego polipa, jaką ma tkankę, czy to jest polip potencjalnie mogący przerodzić się w polip, znaczy w rak jelit, w raka jelita grubego, czy polip zupełnie łagodny, który no, pozostawiony nawet mógłby nie dać żadnych objawów i nie przemienić się w raka. Gdy znajdujemy polip, musimy ocenić jego powierzchnię, strukturę, wielkość. I jeśli ocenimy, że zmiana nadaje się do usunięcia podczas tego badania, no przystępujemy do usunięcia. Usuwamy polipy tak zwaną pętlą do usuwania polipów. Usuwanie polipów nie boli. Jest bezpieczne, powikłania zdarzają się rzadko, a usunięcie polipa doszczętnie no, znacząco redukuje zachorowanie na raka jelita grubego. Jeśli polip zostanie usunięty doszczętnie, to z tego polipa na pewno raka już nie będzie.
Duża jest satysfakcja, jeżeli uda się usunąć polip i po badaniu histopatologicznym okazuje się, że uratowaliście pacjentowi życie.
Satysfakcja jest duża. Ja się szczególnie cieszę z, z badań, czy z tych pacjentów, którzy przyszli na badanie profilaktyczne, no i którym znalazłem polip, bo mówię, no dobrze, że pan przyszedł, bo yy, nie na darmo. Usunięcie polipa jakby też daje, daje mi satysfakcję i daje też ulgę pacjentowi, który zobaczy, że, że rzeczywiście grozi, groziło mu zachorowanie na raka jelita grubego, ale dzięki badaniu to zachorowanie na raka jelita grubego zminimalizował.
W dwa tysiące osiemnastym roku na świecie wykryto ponad milion osiemset tysięcy przypadków raka jelita grubego i niestety wiązało się to z blisko dziewięciuset tysiącami zgonów, więc mówimy o nowotworze poważnym, który nie zawsze, a może w wielu przypadkach źle rokuje, więc takie usunięcie polipów, taka prewencja jest zdecydowanie właściwa i to warto polecać, warto to promować.
Oczywiście, że tak. Jest niewiele nowotworów, które jakby poddają się takiej prewencji. Jest rak, rak piersi, rak prostaty, rak szyjki macicy. No i kolejnym nowotworem jest rak jelita grubego. Mamy doskonałe narzędzie profilaktyczne w postaci kolonoskopii.
Jednym z wielkich problemów są choroby sercowo-naczyniowe. Dlatego drugi tom poświęciliśmy tym schorzeniom. Chcemy dokładnie opowiedzieć, w jaki sposób można samemu się bronić przed schorzeniami. Jak już zachorujemy, jakie stosować naturalne leki, które wspomogą nasze zdrowie. Również opowiadamy o pewnych mitach, takich jak cholesterol, jak statyny, jak inne leki, które często doprowadzają do pogorszenia naszego zdrowia, a nie do jej poprawy. Czytelnicy znajdą w tym drugim tomie wiele bardzo praktycznych porad, w jaki sposób wspomóc działanie naszego mięśnia sercowego, w jaki sposób możemy oczyścić naczynia, w jaki sposób nie doprowadzić do powstania miażdżycy, jakie badania należy wykonać, nie słynny poziom cholesterolu, a zajmiemy się tym, co, co, czym jest homocysteina, co to jest C R P i innymi podstawowymi badaniami. Mając taką książeczkę w domu, możemy zapewnić sobie szansę do życia w pełnym zdrowiu stu lat.
No to jeszcze tylko dwie kwestie. Na raka jelita grubego znacznie częściej chorują mężczyźni. Dlaczego?
No, mężczyźnie wydaje się, że gorzej się prowadzą. <laughs> Są otyli, jedzą czerwone mięso, mniej się, mniej się ruszają. Być może jakieś kwestie genetyczne też, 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 też mają znaczenie, ale wydaje się, że, że nie jest to dużo, duża różnica między zachorowalnością kobiet a mężczyzn, także namawiamy zarówno mężczyzn, jak i kobiety na badania profilaktyczne.
No właśnie, kogo przede wszystkim namawiamy i jak często należy takie badanie wykonać?
Mówi się, że wystarczy być może jedno badanie w życiu, wykonane w odpowiednim czasie.
Zwykle po pięćdziesiątym roku życia. Wielokrotnie może to wystarczyć do, jako skuteczna, skuteczne badanie profilaktyczne. W szpitalu prowadzony jest program badań przesiewowych dla raka jelita grubego. Zapraszamy na ten program pacjentów w wieku od pięćdziesiątego do sześćdziesiątego piątego roku życia, którzy wcześniej nie mieli wykonanej kolonoskopii lub mieli kolonoskopię wykonaną dawniej niż dziesięć lat temu i pacjenci, którzy nie mają objawów raka jelita grubego, czyli anemia, chudnięcie, krwawienia z odbytu. Zapraszamy też osoby, których członkowie rodzin zachorowali na raka jelita grubego. Te osoby zapraszamy od czterdziestego roku życia. Dotyczy to osób, które miały chorego z rakiem jelita grubego z pierwszym stopniem pokrewieństwa, czyli rodzice, rodzeństwo, czasem dzieci. Także główna grupa to jest od pięćdziesiątego do sześćdziesiątego piątego roku życia. Osoby z obciążeniem rodzinnym, osoby w pierwszym stopniu pokrewieństwa od czterdziestego roku życia. To jeśli chodzi o sam program badań przesiewowych. Ale oczywiście czasem można wykonać też badanie ze skierowaniem od lekarza rodzinnego i po sześćdziesiątym piątym roku życia, jeśli no nigdy nie mieliśmy tego badania wykonanego.
No i zdecydowanie warto takie badanie wykonać.
Tak, do, co do tego jestem przekonany.